Siema. Płatki owsiane z Lewiatana. Tak to wygląda. O. Moim zdaniem nawet nie są błyskawiczne, bo nie wiem, w Niemczech jak kupujesz błyskawiczne, są tak samo drobne, ale za to są mięciutkie od razu. Jak się zanurzą w czymś, w wodzie, mleku. No. A te trzeba chyba gotować. No a w Niemczech jak błyskawiczne kupowałem, to po prostu wrzuciłem do mleka czy ten i od razu były mięciutkie, nie? W Polsce zawsze są takie twarde, nie wiem, nawet z innych firm, nie? Ja nie mówię tylko o tej. Najlepsze jest to, że data przydatności jest do następnego roku. Ja lubię takie produkty, które są właśnie o długiej dacie przydatności, bo jak coś świeżego kupuję i nie jem tego parę dni, to później się psuje i wyrzucam.